Hejka, witajcie widzowie dzisiaj na moim kanale Misiaczek. Dzisiaj gramy w Zatrutego Płatka z moim tatą.
Siema.
<laughs> No, tam się odezwała nasza właśnie drożdżówka, czyli mój tata. Dobra, no to teraz...
Ja zamykam oczy, ty wybierasz.
Okej, czyli ja wybieram, ja biorę tego. <laughs> Dobra, teraz ja nie
Dobra, teraz ja. No.
No, dobra. To ja jem tego. Złe! Tata!
Poważnie?
Tak.
No gdzie? No niemożliwe. Z tylu płatków od razu.
Naprawdę. Tak, naprawdę.
Dobra, druga runda jeszcze raz. Lili, pokazuj, który jest zatruty.
Teraz ten. Dobra.
Dobra, teraz ja pokazuję. No. Zatruty! Haha! 1-1, dobra, dogrywka. Dobra, ostatnia runda, ja zasłaniam oczy.
Dobra.
Już mogę?
Mhm.
Tak.
Ej, nie patrz.
Nie patrzę.
Ten. No. Zatruty.
O ja!
Haha, wygrałem!
A jak chcecie więcej takich filmów z płatkami albo z czymś, z jakimiś grami, to napiszcie w komentarzach. Pa, buziaczki. Pamiętajcie o łapkach i subskrypcjach. Oczywiście dzwoneczkiem, pa!